Nie przehandluj pierwszej gwiazdki. Pod takim hasłem związkowcy z Solidarności zorganizowali akcję zachęcającą do skrócenia handlu w Wigilię. Teoretycznie wszyscy ten apel rozumieją, handlowcy też przecież chcą mieć święta. W praktyce jednak były i wciąż są sklepy otwarte do późnych godzin. Maria Stepan.
Ostatnie zakupy pod choinkę, na stół, kryzys, nie kryzys. Świąt przecież odwołać się nie da. Choć niewykluczone, że będą skromniejsze, ale i tak galerie handlowe, rynki i małe sklepiki pękają w szwach. I tak już będzie do soboty.
Nie robić zakupów po godzinie czternastej w Wigilię.
Apelują, tak jak rok temu związkowcy. Z zakupami przekonują, naprawdę nie trzeba czekać do pierwszej gwiazdki. Działa?
No, w ubiegłym roku jeszcze wiele sieci, między innymi ta pracowała do siedemnastej, w tym roku do szesnastej, a więc powolutku, powolutku.
Spora część pracowników handlu pierwszą gwiazdkę niestety przehandluje. Ale kto wie, może dzięki takim akcjom za rok będzie inaczej.
W przyszłych latach po prostu to będzie owocowało, że jednak nie będzie tak długo czynny. Wszyscy się razem zmówią i będą do tej czternastej wszystkie sieci handlowe. Mam taką nadzieję.
Ulotki i opłatki dostawali też klienci. Oni teoretycznie są za.
Niekoniecznie trzeba pracować, uważam, w tą Wigilię do samego końca.
Pewnie, że jest tak, że można czegoś zapomnieć, ale raczej no, wydaje mi się postarać się wcześniej pomyśleć o wszystkim.
W praktyce bywa różnie. Niektóre sieci handlowe będą otwarte do szesnastej i nie ma się co łudzić. Kupujących w nich też nie zabraknie.
No to są takie y, ostatnie, ostatnie zakupy klientów typu y, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, takie rzeczy, których po prostu brakuje w kuchni w ostatniej chwili.
Pani Lila, ekspedientka jednego z osiedlowych sklepów w Gorzowie, w Wigilię pracuje do czternastej. Praca, na szczęście, świąt jej nie psuje.
Jak ma się takiego męża, to nie.
Klienci zresztą też, jak na Wigilię przystało, zaczynają mówić ludzkim głosem.
Przychodzą, składają życzenia i to jest bardzo fajne, bardzo miłe.
Ale na razie do Wigilii jeszcze nerwowe i pracowite dwa dni. Maria Stepan, Wiadomości.